Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to kolejne nagranie z naszego wyjazdu na CoCon. Aktualny filmik, czyli dzisiejszy, to nagranie z tak naprawdę drugiego scenariusza, który miał miejsce w piątek po południu.
Dobra? Nagrywa? Tak. Dobrze patrzy?
Tak.
Dobra.
Jak wyglądam? Chujowo.
Chujowo, no. Ale na Jędrzeja nie poradzimy, no.
Scenariusz, który teraz rozgrywamy, został zorganizowany i przygotowany przez ekipę P cztery F.
Dobra, panowie, została minutka.
Główne założenie scenariusza to przejmowanie, a raczej wpisywanie się na listę na punktach.
Yy, musimy się kierować na wschód.
Punktów było cztery albo pięć, szczerze to już nawet dzisiaj nie pamiętam.
Dobra, jednak pójdziemy z lewą stroną. Tam i odbijamy w prawo.
A samo wpisanie się na nie polegało na tym, żeby po prostu dopisać się na listę.
Już, idziemy.
Jedyny wymóg był taki, żeby pomiędzy kolejnymi wpisami tej samej drużyny były wpisy dwóch innych zespołów.
Dobra, yy, Paśnik trójka. Matias, będziesz zamykał, ok? Nie jestem pewien, ale kojarzy mi się to z tym miejscem, gdzie ostatnio nas pantery zarżnęły, nie?
Miało to zapobiec farmieniu punkcików, wpisując się cały czas w tym samym punkcie. Nie był to jednak jedyny sposób zdobywania punktów.
Wchodzimy, wpisujemy i opuszczamy lokację jak najszybciej, nie?
Drugim było zdobywanie nieśmiertelników. Polegało to na tym, że każdy zespół na początku miał ze sobą trzydzieści dwa nieśmiertelniki, bo tak wyszło z jakiegoś tam podziału. Nieśmiertelniki można było oczywiście albo tracić, albo zdobywać.
Paśnik, musimy odbijać lekko w prawo.
Traciło się je po prostu tracąc ludzi i wtedy albo po dziesięciu minutach gracz, który był nieżywy, przerywał nieśmiertelnik i chował śmieci do kieszeni, albo jeżeli w międzyczasie przed tymi dziesięcioma minutami dotarł do niego inny gracz, to miał obowiązek przekazać jemu nieśmiertelnik.
Mniej więcej Denet idzie idealnie na cel, nie? Tak?
Analogicznie to właśnie zabijając wrogiego przeciwnika i docierając do niego w ciągu dziesięciu minut, mogliśmy zebrać z niego nieśmiertelnik, czym zwiększaliśmy swoją pulę punktów.
Nie, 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 to z drugiej strony mapy. Jeszcze nawet lekko w prawo musimy odbijać.
Jeżeli ktoś liczył, że podczas tego scenariusza, raczej tego filmiku będzie dużo strzelania, dużo walki, to niestety od razu zmartwię, bo raczej nie ma na co liczyć.
Pierwsze dwie osoby mijają cel i idą dalej.
Nasze założenia były takie, aby raczej nie tracić ludzi, nie ginąc, nie tracić punktów, a przede wszystkim zbierać nowe poprzez wpisywanie się na punkty.
Matias, zostań z tyłu, co?
Dlatego w większości zrywaliśmy kontakt i wycofywaliśmy się.
Obserwujcie tam.
Tak czy inaczej gramy już, więc ruszyliśmy z punktu startowego i udaliśmy się od razu do najbliższego punktu.
No panowie, cofamy w tył.
Wpisujemy się i nie czekając dłużej lecimy dalej, tym bardziej, że widzimy na horyzoncie zbliżającą się wrogą drużynę.
Zrywamy, zrywamy. Panowie, najlepiej cofnijmy się tak jak przyszliśmy, jak damy radę, nie? Tam na, za ten zagajnik. Następny punkt mamy mniej więcej na godzinę drugą. Więc idziemy jeszcze kawałek do przodu i odbijamy. Dobra, no mniej więcej na mojej dwunastej to jest. Paśnik dobrze idzie, dwieście, sto sześćdziesiąt.
Okej, widzę, widzę. Widzę, widzę. Co, kontakt? Nie, o kartkę widzę.
Ruszamy do następnego punktu i praktycznie po chwili tam jesteśmy. I jest to kolejny punkt, na którym jesteśmy pierwsi.
Nie, dokładnie w punkcie. Znaczy trochę tak tamta teoretycznie była bliżej. Na loka pójdziemy. Wzdłuż tej drogi, co chyba paśnik stoi.
Tutaj się wpisaliśmy, to ruszamy dalej i kierujemy się na kolejny punkcik.
Kurwa. Teoretycznie dokładnie kąt prosty w prawo. Teraz idziemy na N W. Dobra. Musimy pójść troszkę naokoło, panowie. Bo prosto się wpakujemy z powrotem na tamtych. Kontakt, kontakty przed nami. Przemas nisko, nisko. Przepuśćmy ich, przepuśćmy w miarę możliwości.
No i tutaj niespodzianka, bo trafiamy na kontakt z inną drużyną.
Jeżeli nie będą chcieli z nami walczyć, to ich przepuszczamy, panowie. Przepuszczamy. Idą na nas, panowie. Musimy się cofnąć w lewą stronę. Do tyłu. Tam. Tak, tak, tak. Oni idą w kontakt. Ogień wolny. Okej, spokojnie, nie atakujemy.
Na początku myśleliśmy, że drużyna też nie będzie chciała z nami walczyć, ale oni po prostu rozstawiali swoje siły i próbowali, żeby nas oskrzydlić.
Chodzą w prawo. Poczekaj, poczekaj. Jeżeli się zbliżą na pewny strzał, to możesz ich chropnąć, ale na razie nie zapo- koniecznie chcemy z nimi walczyć. Okej, flankują nas, dobra. Ogień wolny, ogień wolny.
W tej sytuacji walka nam się po prostu nie opłaca, więc się wycofujemy.
Tak, widzę. Ścigają dalej, czy odpuścili? Sławek, obserwuj, dlaczego się cofaj. Panowie, cofamy, cofamy, kontakt z prawej.
Dobra, to odbijamy w prawo, po prostu, kąt prosty. No, tylko dokładamy sobie drogi. Praktycznie na trzeciej nasz cel, nie? Paśnik! P.
Kontakt ominięty i docieramy dość szybko do następnego punktu.
Widzę kartkę przed nami. Panowie, trochę spiąć dupy, bo teraz może być gorąco. Tak. Czwarci. Delta Golf Echo. Dobra. czterysta pięćdziesiąt metrów do punktu. Mniej więcej kąt prosty w prawo.
Ten punkt mamy ogarnięty, to lecimy do następnego. Czyli do tego, w którym byliśmy tak naprawdę na samym początku.
W lewą stronę tych małych świerczków pójdziemy. Idzie dobrze. Z krajem tego, tego musimy przejść.
Co, gdzieś o, kampimy?
Tak, i zrobimy sobie taki przy, przy odpoczynek i kampę.
Gdzie kampimy? Tutaj? Dwa?
Najpierw podpiszmy się, zobaczymy jak będzie sytuacja, bo jak się wpierdolimy, zaraz zaczniemy wybierać miejsca, a się zaraz wpierdolimy na czyjąś kampę. Matias, Sławek, zostawcie tutaj, wybierzcie nam jakąś lokalizację do, kampio, do kampienia. Hotel, Paśnik, hotel, wpisuj się szybko.
Kolejny punkt zaliczony, ale tym razem postanowiliśmy zrobić sobie tutaj trochę przerwy i przyczaić się, a nuż widelec pakuje się na nas jakaś drużyna.
I cofaj, cofaj.
To może wejdźmy w tym zagajniku.
No tak, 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 tak. Tam były takie dołki fajne. Panowie, kolejny punkt to Dien. Zgadnijcie, gdzie jest.
Tam po drodze kilometr stąd?
Nie, koło naszego respa starego. Pójdziemy tutaj tymi przecinkami.
Pojawiła się wroga drużyna, ale kąt, z którego podchodzą i ich siła nie za bardzo gwarantuje nam pewne zwycięstwo bez większych strat.
Kontakt od strony Matiasa. Daleko. Idą na nas, idą pewnie do punktu się.
Więc nie czekamy tutaj, a wycofujemy się i kierujemy się do kolejnego punktu.
Matias, widzieli nas. Jesteście gotowi wszyscy? Ubierać się. Matias, ja ich nie widzę, mów do mnie. Nie, pokazuję wam kierunek, gdzie będziemy iść. Tam. Odrywamy się, nie będziemy z nimi walczyć. Chyba nie ma sensu, co Matias? Coś przed nami widzę.
Nie jestem pewien, ale to chyba są pantery. To jest chłopca, jeżeli dobrze widzę. Puśćcie go i obserwujcie, nie? Poczekaj, Przemas, niech on odejdzie dalej. Dobra, wstajemy i kontynuujemy. Obserwujcie tyły, bo on może chcieć dołączyć do swoich.
Przechodziliśmy tutaj koło krzaków i tak naprawdę dopiero Matias, który szedł na końcu, zauważył, że siedzi w nich przeciwnik i na szczęście zdejmuje go, zanim on zrobi nam jakąś większą krzywdę.
Dostał tam. Żeby taki dźwięk.
W zagajniku po naszej lewej kontakt. Jednego zdjął Matias, brawo. Zajmijcie jakieś pozycje rozsądne, nie? I się rozglądajcie. Pistolet zostawiłeś, Matias. Matias, pistolet zostawiłeś. Pistolet zostawiłeś.
To niebezpieczeństwo zażegnane, więc kontynuujemy i kierujemy się do następnego punktu, a raczej do tego, do którego szliśmy wcześniej.
Tak, idziemy do karteczki powoli. Tylko ostrożnie, bo może być ich tu więcej. Możliwe, że gość po prostu się kampił, bo może się wpisywać co, jako co drugi team. Tak? I po prostu kampił, żeby się wpisywać. Co dwie, wpuszcza dwie, dwa teamy i się wpisuje, nie? Osłaniajcie paśnika, no. Podejdźcie do niego, kurwa, ludzie. Panowie, tutaj możemy gdzieś.
Kolejny punkcik zaliczony i teraz postanawiamy znowu poszukać jakiegoś miejsca na przyczajkę i przejrzenie mapy, sprawdzenie, gdzie jesteśmy i jak działać dalej.
Gdzie jest to? Chyba, że tutaj na tej górce. Dobra, idźmy tą drogą do przodu. To i tak mniej więcej kierunek marszu naszego. Ja sprawdzę, gdzie jesteśmy mniej więcej i gdzie nam się opłaca podejść. No, tu jest fajne miejsce, żeby się przyczaić na razie i odpocząć. Za tym nasypkiem. Chwilka przerwy, ja muszę się rozeznać w mapie.
No i mamy świetne miejsce na zrobienie jakiejś małej zasadzki. Droga, a za nią krótki rowek.
O kurwa, tutaj by ktoś nam wlazł, nie? Kontakt! Dostał! A! Dostał!
No, tylko że nie byliśmy tam pierwsi. No, ogólnie ja zginąłem bardzo szybko, bo wpakowałem się dosłownie na przeciwnika i dostałem w pysk kilkoma kulkami. No ale cóż, takie życie. Ale reszta mojej drużyny jako tako to ogarnęła, a dokładniej głównie ogarnął to Paśnik i Matias i wybili tak naprawdę atakujących nas przeciwników.
Panowie, przypominam zasadę, czekamy dziesięć minut i dopiero jak minie sześć minut zaczynamy odliczać. cztery i potem po minucie trzy i tak dalej. Kurwa, jak pomarańczowo.
A kurwa. Tam jak ktoś pocisnął, Jezu. To paśnik chodzi. U mnie dwie jakieś. Sekundnika nie mam. <laughs>
Efekt jest taki, że mamy bilans nieśmiertelników dodatni i to całkiem fajnie dodatni.
Minuta. Okej, przerywam.
System respienia jest taki, że oddalamy się od miejsca walki i ogólnie od przeciwników i tam po odczekaniu odpowiedniej ilości czasu, tak naprawdę to szczerze już nawet nie pamiętam, ile to miało trwać, respimy się i dołączamy z powrotem do gry.
Tak, dostałem po ryju chyba cztery kulki, nie? Dobra, ja z wami nie gadam. Ja muszę się oddalić od was. Dobra, trupy, chodźcie ze mną. Przejdziemy się kawałek. Znaczy wyszło nam to chyba na plus, nie? Straciliśmy trzy, cztery, no. Czy...
Ja tam, ja tam wyjebałem czterech.
Jako że tutaj okoliczny punkt raczej nie został zajęty przez żadne inne zespoły, więc lecimy z powrotem do pierwszego punktu, który zdobywaliśmy.
Dobra, co mamy najbliżej? Dokładnie. Tak, na cioła teraz idziemy. Tam. Po to on jest. To jest cel bycia Matiasem. No.
To Matias, zostań z tyłu, co?
<laughs> Dobra, chłopaki. Jak będzie gdzieś możliwość drogą czy coś, to w prawo kąt prosty musimy zrobić.
Jakby ta droga wzdłuż lasu.
dwieście dwadzieścia. Dobra, widzę kartkę przed nami.
Wpisujemy się na punkt i po raz kolejny planujemy zrobić małą zasadzkę.
Obserwujcie ten zagajnik po prawej. No właśnie rozważam tą opcję. Dwie osoby bym schował właśnie w młodniku. Dwie bym rzucił tam, gdzie wcześniej w dziurę w dziurze siedzieliśmy na naszej dwunastej. A trzy tutaj po lewej jest kilka dziurek też takich fajniejszych. Panowie, panowie, tak w ogóle uwaga. Tak roboczo przyjmujmy, że kierunek, z którego przyszliśmy, to godzina dwunasta.
Paśnik i Przemek schowali się w zagajniku zaraz przy punkcie.
Czyli szliśmy na godzinę szóstą.
W założeniach mieli zostać niewykryci i zaskoczyć przeciwnika.
Przemek, yy, paśnik dostaliście czy coś? Obaj dostali, tak?
Problem był taki, że tam też już ktoś siedział, a dokładnie jeden przeciwnik, który zdjął obydwu, a potem zginął od celnego strzału Denerta.
Okej, przejąłem, ale zróbcie to ostrożnie. Dobra, cofajcie do mnie i do Matiasa, Sławek też dołączaj do mnie tam na punkt.
W efekcie tego starcia jesteśmy tak naprawdę jeden nieśmiertelnik w plecy.
Nie, no wiem, no po prostu za... jest ryzyko, jest zabawa, tak? Ale nie będziemy już dłużej kampić. Narobiliśmy hałasu, cofamy się stąd. Dwa razy miejsca na zasadzkę okazały się kurwa zasadzką na nas.
Mhm.
<laughs> Dobra panowie, przesuwamy się tam.
Czy to Przemek?
Nie, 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 nie. Przem...
W ramach przegrupowania się po tej akcji i planów, żeby ruszyć dalej, zauważamy inny zespół.
Nie widzę.
Przyczajamy się i czekamy na okazję.
Okej, widzę. Wpuśćcie ich, wpuśćcie ich trochę bardziej.
Matias, jak masz ogień, to ty po cichu walisz. Tak, walcie. Jak ktoś ma ogień, to ostrzeliwać i wycofywać.
Niestety przeciwnicy zauważają nas zbyt szybko i nie ma mowy o skutecznym ostrzelaniu ich i wybiciu w pień.
Dostałem.
A dodatkowo ja dostaję kulką w ładownicę, przynajmniej tak mi się wydaje.
Dostałem czy nie? Chyba dostałem. Nie wiem.
Ja strzeliłem tu w drzewo, możliwe, że się odbiło.
Nie wiem, nawet jeżeli to zabiłeś mnie, no.
Nie, drzewo. Rykoszety się nie liczą. Rykoszety nie działają.
A jest pewność, że to nie oni? No właśnie.
Denert mówi, że najprawdopodobniej to jego kulka odbiła się do, od drzewa przed nim i wróciła do mnie, zabijając mnie, ale nie mamy żadnego potwierdzenia, czy to na pewno tak było, czy to któryś przeciwnik przypadkiem nie strzelił w moim kierunku, więc niestety ginę i czekam dziesięć minut, żeby przerwać nieśmiertelnik.
Okej, panowie, zabijamy. Ja się oddalam. Na skrzyżowaniu najbliższym musimy odbić kąt prosty w prawo.
Odczekałem dziesięć minut, nieśmiertelnik przerwany, oddalam się i respię i wracam do drużyny. I ruszamy na kolejny punkt.
Jesteśmy w domu.
<laughs> To zawijaj, to idziemy, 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 nie ma czasu na to. Panowie, mniej gadania, więcej obserwacji. Repliki opuszczone, z kim chcecie walczyć, kurwa?
Jedę na wskawiec.
Dobra, kolejny punkt zaliczony. Wklikujemy następny w nawigacji i już lecimy w tym kierunku.
Dobra. Musimy odbijać mniej więcej pod kątem prostym w prawo. No, to przesuwamy się dalej drogą do przodu, nie odbijamy w prawo. Słabe miejsce na kampienie tutaj.
Jednak zauważamy drużyny po prawej i po lewej, więc staramy się ich tak wymanewrować, aby wprowadzić ich na siebie, natomiast samemu uniknąć wrogiego kontaktu.
Dobra, lekko w prawo, tędy się przebijamy. Właśnie wiatr szybciej. Mamy kontakt z le lekko z tyłu, mniej więcej godzina czwarta. Tfu, dziesiąta, jedenasta. Nie no, co ja mówię? Siódma, ósma. Idziemy do przodu, bo i za niedługo będziemy musieli odbić w lewo. Kartka jest dokładnie na naszej wysokości w lewo.
Matias zauważa po lewej dwóch przeciwników, ale tam też jest punkt, a że było tylko dwóch, więc kierujemy się do niego, mając nadzieję, że to nie był tylko wierzchołek góry lodowej.
Jest tu jakaś ten? Ścinka? Pewnie wpadniemy na tamten kontakt. Znaczy już będziemy wycofywać. Dużo ich tam, Matias, widziałeś? Paśpik, nie śpiesz się tym razem do koperty za bardzo. Sławek, zajmij naszą prawą bardziej, co? Jak się wpisze, to odbijamy w prawą stronę, tam gdzie była droga, gdzie na której stało auto.
Punkt zaliczony, więc oddalamy się od niego i kierujemy się w bezpieczny teren, aby zrobić sobie trochę odpoczynku i zaplanować działania na ostatnie kilkadziesiąt minut gry.
Dobra, Sławek, tą przecinką koło ciebie idziemy. Dobra. Oddychać na spokojnie. A ja sprawdzam mapy. Kurwa, gdzie jest Kaspar?
Dobra, stąd mamy czterysta pięćdziesiąt do jednego punktu. Czekaj, poszliśmy tak, tak, mniej więcej wzdłuż tej drogi. Zobacz. Ktoś liczył, ile mamy wpisów? Wiesz, ja ten scenariusz chciałbym rozegrać tak w miarę, może, znaczy nie wyszło tak jak chciałem, bo ja chciałem, wiesz, bezkrwawo z naszej strony, nie? Zrywać kontakty, nie ryzykować, nabijać punkty po prostu. Co prawda chyba bilans i tak mamy dodatni, jeżeli chodzi o, o nieśmiertelniki. Zostawiasz po jednym Matiasie przy każdym punkcie i w sumie nie musisz nic więcej robić, nie?
No mówię, tylko trzeba mieć czterech. No. Wiesz, tak wypuszczasz taką...
Yy, Matias, ty nie możesz się jakieś dzieci postarać szybciej czy coś?
Wiesz, tak...
Albo się sklonować chociaż.
Trzy sztuki potrzebujemy jeszcze.
Słuchaj, od, od nas dostaniesz takie malutkie gili dla nich.
<laughs> Praktycznie stąd troszkę w prawo, czterysta pięćdziesiąt metrów.
Postanawiamy udać się do najbardziej oddalonego punktu, gdzie mieliśmy to największe starcie. Głównie dlatego, że P cztery F prosiło, żeby na koniec pozbierać punkty, żeby oni nie musieli tam latać. No to uznaliśmy, że poświęcimy się i załatwimy ten temat osobiście.
Właśnie cofnij. W sumie tutaj jest taka boczna dróżka.
Nie, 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 na pewno, na pewno.
Właśnie panowie, bo wchodzimy między trupy, a...
No.
Jesteśmy sto do stu pięćdziesięciu metrów od punktu i po prawej mamy wracające do bazy trupy, a po lewej mamy jakichś żywych przeciwników, którzy unikają kontaktu i wycofują się przed nami.
Trudno, kurwa, do przodu panowie. Panowie, bardzo, bardzo ostrożnie, bo w tym zagajniku po lewej znowu może ktoś być, nie?
Jako że przeciwnik wycofał się w takim kierunku, że nie bardzo jest nam na rękę ich gonić, kierujemy się dalej wstro-, wprost na punkt.
Tak, tak, tak. Gdzie? Stój, stój!
Tak, tak, tak jest.
Krzaki!
Zbliżamy się do punktu i zauważamy, że są na nim przeciwnicy. Na początku nie wiemy, jak liczni to przeciwnicy, więc trochę nonszalancko podchodzimy i próbujemy zająć punkt. Okazuje się, że ta drużyna to P cztery F i mimo że na początku udało nam się zadać im jakieś straty, to potem musimy się dość szybko wycofywać.
Dostałem.
Ostateczny bilans tego starcia był taki, że straciliśmy czterech bądź pięciu operatorów, natomiast nie zdobyliśmy żadnego nieśmiertelnika, bo ci, co przeżyli, musieli po prostu się zawijać.
Ta! Nie ma.
I tym akcentem kończy się tak naprawdę ten scenariusz.
Smacznego.
Co fajne, udało nam się nazbierać tyle punktów i utrzymać tak wysoki stan nieśmiertelników, że zajęliśmy trzecie miejsce. I to tuż za podpalaczami mostu.
Tak było nieźle.
Sam scenariusz wydał nam się na tyle fajny, że na pewno będziemy próbowali go wprowadzić też na naszych strzelaniach, bo strzelało się naprawdę super i pomysł jest naprawdę genialny.
No trochę nie pykło, no. No kurwa, jak tu umarłem.
Jeszcze raz wielkie podziękowanie dla P cztery F za zorganizowanie tego scenariusza. A na dzisiaj to już wszystko, dzięki za oglądanie i do zobaczenia ponownie.